Dobry wieczór, witam serdecznie. Mamy grubo po północy. Trwa tutaj u mnie prężnie pasteryzacja słoików. W tej chwili sałatka, marchew, cukinia, ogórek w sosie takim zaprawie ziołowej z kwaskiem cytrynowym, nie z octem, tylko z kwaskiem właśnie kończy się. Tutaj słuchajcie, będzie mega słoik ogórki, przepraszam, ogórki, pomidory zielone, pomidory koktajlowe i malinowy też do pasteryzacji. Tutaj widzimy, mamy paprykę marynowaną. One już są do góry dnem, aby się domknęły wieczka. 6 słoików po 900 ml. Dajemy do wystudzenia, to możemy przykryć ściereczką. No i potem jak będzie wystudzone na drugi dzień znieść do piwnicy czy do jakiejś spiżarki. No oczywiście pieprz czarny, liść laurowy, gorczyca, czosnek, ziele angielskie, kwasek cytrynowy, ocet. To są takie podstawowe rzeczy w pasteryzowaniu. No słuchajcie, warzywa, papryki, cebula. I tu wam pokażę już część rzeczy zrobionych. Tu mamy sałatkę, cebula, właściwie pomidory, krążki w takim olejowo-octowej zaprawie z ziołami, czy z ziołami, no takiej przepisowej typowo, nie? Pomidor i cebula. Tu mamy ogórki konserwowe, też taki mega, mega słoik. To już jest gotowa zaprawę. Użyłam taką fajną. Tu mamy, słuchajcie, cukinię w sosie curry, też fajna sprawa. Tak zrobiłem chyba z 6 słoików. No i jeszcze tu mamy ogórki konserwowe. Za chwilę pokażę Wam część rzeczy już w piwnicach. No i już jesteśmy w piwnicy. To jestem ja. Wyglądam jak wyglądam, bo jestem zmęczony. Słuchajcie. Tu mamy taki regał, tak jak mówiłem, tu mamy te cukinie w zalewie curry. Bardzo fajna sprawa, polecam. Słoiczki 500 ml, jest ich 6. Słuchajcie, tu mamy ogórki kiszone. To już są kiszone i małosolne. One mają denka do góry, gdyż no, one poleżą, jak są dobrze zrobione, poleżą nam 2 lata. Troszkę robi się mętny kolor, ale to nie szkodzi, bo jak sobie taki słoiczek weźmiemy za parę tygodni do domu, odkręcimy, on nam może wyszczelić, tak dosyć poważnie. I czasami jak się kisi w słoikach, to też szczela. Bo powinno być wcześniej inaczej. Powinno być wcześniej ogórki już ukiszone na przykład w małej beczce.
Żeby ten proces gazowania na większy zaszedł i dopiero je zalać, że tak powiem. Tylko jak zagotujemy kiszone ogórki, no to nie wiem, co będzie. Ja zrobiłem zgodnie z przepisem, czyli zalewane wrzątkiem. Woda z solanką oczywiście, przyprawa do kiszenia ogórków. Zalane mocno, zakręcone, odwrócone do góry nogami, żeby się beczki ustawiły. No są trochę wybrzuszone, także słuchajcie, te ogórki, ja myślę, że no nie wiem, czy one 5 lat, tak jak ogórki słynnego Adolfa, świętej pamięci, mogą leżeć. Jedziemy jeszcze na dół. Takie no nie tyle co pikle. Tu mamy ogórek, cebulka, słuchajcie, i papryczka. Taka sałatka z trzech składników. No i jeszcze jeden mega słój ogórków konserwowych. Także na razie tyle to wygląda. Oczywiście ta piwnica będzie wygospodarowana, bo jest miejsce na wszystko. Po sąsiadach, którzy nie mieszkają. Także dzięki za relację. Zapraszam, słuchajcie, do takich prac. Warto, jak mamy chwilę czasu, właśnie zbliża się jesień, robi się chłodno, bo latem nie polecam, gdyż w takiej piwnicy może być czasami cieplej niż w mieszkaniach, słuchajcie. Także wrzesień, październik, listopad to są takie pory na przetwory, bym powiedział. W internecie jest tego mnóstwo, słoiki nie kosztują majątek, także dzięki za filmik, pozdrawiam i do kolejnych zapraszam. Hej!